Łapy, miasto kolejarzy i Łapińskich. Połowa z 8000 mieszkańców pracuje na kolei, druga natomiast połowa nosi nazwisko Łapiński. Tak, proszę państwa. Jan, Stanisław, Franciszek, Maria, Helena, Anna, Elżbieta, 4000 Łapińskich.
Z Łapińskimi teraz to ja już sobie daję radę, ale przedtem jak było, to była gorsza sprawa, dlatego że jak nie było już numeru domu i ulicy, to już jak był Jan, to już go nie znalazł. Łapiński Jan to oni przeważnie są numerowani, bo jak jest na kopercie Łapiński Jan, syn Jana, to nie wystarczy, bo dlatego, że i jego dziadek jeszcze był też Jan. Także oni są numerowani. Ja w moim rejonie jest najstarszy 365. To jest 365 Łapiński. Natomiast teraz to już pracuję tu 21 lat, no to już ich tak rozpoznałem, bo oni są przeważnie, mają przydomki jeszcze do tego. Kopeć, to Staluga, to Dźwigos, takie mają swoje już. Przed świętami to jest najgorsza sprawa, bo to jest dużo listów i z różnych krajów. Na przykład jak przyjdzie z Ameryki lista, nie ma numeru domu, tylko jest ulica i Łapiński Jan. O, to mówi to do mnie, bo to brat, on już dawno nie pisał i dlatego zapomniał numer domu. Ale jak tak przyjdzie upomnienie jakieś, zapłacić tam ze 100 złotych kary za coś, o nie, to nie do mnie, bo to nie ma numeru.
Takie bywają kłopoty przedświątecznej i nie tylko przedświątecznej poczty, która za naszym pośrednictwem raz jeszcze apeluje.
Tak.
Zawsze pamiętajmy o dokładnym i szczegółowym adresie, nawet wtedy, jeśli naszym adresatem nie jest któryś z 4000 armii Łapińskich z Łap.